Dzień dobry, Nina. Ninaちゃん。
Musi.
今なんか匂い嗅いでる。Dzień dobry. 今日は24日クリスマスイブです。ポーランドで初めて過ごすクリスマス。どんな一日になるのか楽しみです。
Aiko, chodź na śniadanie. Idziemy na śniadanie.
しない
Jedzcie śniadanie, bo po śniadaniu się kawki napijemy.
Tu masz kabanosa, szyneczka, to jest pasztet, ser, ogórki, chlebek.
Tak, to jest
To jest chleb od Szymona. No, 我々のビはシモンが作ったパンです。食べてみて美味しいよ。Smacznego.
Smacznego. Dziękuję za chleb. Trzymaj.
Po śniadanku czas na deser, kawusie i różne smakołyki. ポーランド人いっぱい食べてるね。朝ごはん食べたらこんなにまた食べるの。
特別じゃない？
と思われるじゃん。
ちょっと。クリスマス、私が来てるから。朝ごはん食べ終わって即コーヒータイムです。
Serniczek, ja to lubię serniczek. Jajko, może jeszcze wafle, wafelka.
Ja jestem najedzona.
Jajko, prezent 見せて。手袋もらったね。
手袋もらいました。
お母さんから。
お母さんから。手袋持ってなかったから、ありがたい。Co to jest?
To jest kompot.
O.
Świąteczny kompot.
Wow.
ポーランド伝統的なフルーツのジュース。
あ
Kompot.
なんか前に飲んだことある気がする。わあ。いい匂い。でも熱そう。美味しい。めちゃくちゃ美味しい。
W tym tygodniu na spotkaniu z patronami dostaliśmy też trochę giftów i niektóre z nich są dla Aiko. Teraz je przekażemy. Aiko, bardzo proszę, prezenty dla ciebie. Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
To jest od Szymona.
なんだろう。
To hachimicu. Miód.
なんだろうこれ。
O, マッカップ。
Makka.
ポーランドの可愛い模様の。 Nalewka?
Nalewka, tak.
Jestem szczęśliwa. そしてまた別のプレゼントです。あ、日本語で書いてある。メリークリスマス。Wesołych świąt. Życzy
Życzę.
Tomasz.
Tomasz. O to.
Dziękuję, Tomasz. O,
Hachimicu wine.
蜂蜜ワイン。
Przygotowujemy się do Wigilii. Aiko, to jest taka sałatka, nie? Sobie pora na dzień no salada. そしてマスタードを入れて、で、マヨネーズ。
髪の毛のゴム持ってくれば。
そしてもう少しマヨネーズも追加して。
じゃあいただきます。うん。Bardzo dobry.
To trzeba wyeksportować do Japonii. Rewelacja. To jedziemy do babci na Wigilię. Jedziemy. Jako obładowana prezentami już. Siadamy. Już jesteśmy u babci i nosimy.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzisiaj jaki ma piękny kwiatek.
Chodź, kochana, daj czułeczko. Daj czułeczko. Daj czułeczko.
Aiko dzielnie pomaga. Nakłada łóżka do zupy.
Dobrze.
Ona moja. Tobie zakładam ten pasek. Na pamiątkę. Na pamiątkę po prababci.
Pięknie.
Od babci kawałek.
You take from her.
Babcia, o tak.
She takes from you?
O tak.
Wesołych świąt.
Aha.
Trzymaj mocno.
Aiko.
I teraz ode mnie.
O tak. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Wzajemnie. Wszystkiego najlepszego.
Bo ja jestem wyjątkowo
No, proszę będę jeszcze dzień.
Proszę bardzo.
Kogo mam tu?
Your dreams come true. Okay?
I ode mnie, tak.
Dziękuję, wzajemnie.
Wszystkiego najlepszego, kochanie.
Urywaj mnie. O.
Wszystkiego, dużo radości, miłości, spełnienia marzeń.
Wszystkiego najlepszego, kochanie.
Wszystkiego najlepszego, Emil.
Yoi toshio.
Krzysiu, no. Wow.
Ma w nie buzi się.
Pięknie.
Właśnie zdałem sobie sprawę, że jeszcze nigdy z własną żoną się nie dzieliłem płatkiem i nawet nie wiedziałem, jak to się robi z żoną. Czy się całuje w usta, czy się całuje policzek. Dziwne to było.
To się robi z żoną?
No nie wiem, właśnie to było bardzo dziwne, nie wiedziałem, co mam zrobić.
Wtedy zaczniesz pisać, wydawać książki.
Dziabnij dużo.
Wymyślić.
Wszystkiego.
Bo te łóżka to ostygły już, słuchajcie.
All the best. All the best.
O, ja już od ciebie dziabnąłem, a ty ode mnie.
I hope your new business, I mean, making space, will be go
O.
No i dobra.
very well.
Po pierwsze to chyba tata, tak, tata,
Tata, Anton.
Tak. To jeszcze jest dla mnie.
Super, bardzo dziękuję.
Ani Morata.
To jeszcze jest dla mnie.
To jest dla ciebie.
A to?
4000. Nie przyjmuję nikogo przez 2 miesiące.
Ani Morata.
Spokojnie, spokojnie.
Co to jest?
Dziękuję ci, Mikołaju, jak słyszysz.
すごい綺麗なネックレスもらいました。ああ、bardzo śliczna.
O, i babcia dostała kosmetyk.
To dla mnie? Oj, dziękuję, dziękuję. Cóż tutaj dostałem? Dostałem od Mikołaja sweterek, żeby mi nie było zimno na live streamach. Przyda się na pewno. No, aczkolwiek dzisiaj to już mam swój sweter, więc na razie odkładamy.
O, mamo.
O, necklace.
Yeah, necklace. It's crystal.
Crystal. Czas na serniczek, jaki piękny sernik. Wow.
パトリチアの作ったセル肉いただきたいと思います。あ、すごい。すごい美味しい。なんか口の中でとろける。めちゃくちゃ美味しいです。
A jaką chcesz lodów trochę?
Trochę.
Proszę. Lody Grycan. Masz tak.
Lody czekoladowe?
Mhm.
もうすっごい今お腹がいっぱいです。クリスマスイブのパーティーはこれで終わって、まあみんな片付けてます。私もたくさんプレゼントもらって、これなんかバプチャが買ったアンティークの指輪とか、これはお母さんからネックレス、これはお姉さんからもらったネックレス <laughs> 全部つけてる。これはおばあちゃんのものね、もう前にもらった。こういうヨーロッパの一般の家庭のそのクリスマスのやり方っていうのにやっぱりちょっとまだ慣れてないところがあるので、特になんか白い紙みたいなお菓子を交換してなんか挨拶するっていうのが
Opłatek.
Opłatek、もうそれがすごいまだ慣れない。なんかちょっとなんかなんて言うんだろう、awkward に振る舞ってしまう。 <laughs> まあ何回かやれば慣れるんだろうけど。で、そのプレゼントを交換するのも、なんかそのツリーの下に全部プレゼントを置いて、で、なんかそのご飯大体食べ終わってからみんなで開けるみたいなのも、そういうやり方日本でもほとんどやらないので、それもまだちょっと慣れないですね。でも、なんかすごいヨーロッパの一般の家庭のクリスマスっていう感じを楽しめたので、すごく嬉しかったです。
じゃあこれで初ポーランドのクリスマス終わりになります。
うん。うん。明日も25日だけど、明日は何もしないの、ポーランドでは。
明日また家族と会って食べる。
うん。うん。あ、そうだね。
うん。3日間連続食べる。
26日まで。
26日まで続く。
うん。
いろんな家族のところに行って食事する。
うん。うん。
お祝いする。
うん。
そういう習慣。だからいつもお腹いっぱいで太る。
うん。太ってる？ <laughs>
太る。マジやばい。今日もちょっと太った気がする。
そうだね。お腹出たね。
はい。
もうサンタが大きくなったよ。
サンタ大きくなったね。
うん。
まあそんなもんだよ。クリスマス、ポーランドクリスマス。はい。楽しかった？
うん、楽しかった。
ああ、よかったね。じゃあまた明日。
うん。うん。明日。
はい。海の方に行って、また、おばあちゃんのところに行くから。
うん。うん。うん。
頑張ろう。
頑張ろう。
今日のエピソード見てくれてありがとうございます。
ありがとうございます。
じゃあまた明日。
Do zobaczenia.